Stocznia Gdyńska powstała na przełomie lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem jako niewielkie przedsiębiorstwo budowy i remontu jednostek morskich. O najwcześniejszym okresie dziejów Stoczni Gdyńskiej świadczą dziś stare fotografie archiwalne. Międzywojenna działalność stoczni obejmowała remonty statków różnych typów, łącznie z dokowaniem okrętów wojennych, a także budowę kilku jednostek morskich dla marynarki wojennej, rybołówstwa i floty handlowej. Zniszczenia wojenne nie ominęły Stoczni Gdyńskiej i zostały oszacowane na trzydzieści procent ogólnego potencjału produkcyjnego. Pierwsze lata po wojnie to przede wszystkim remonty i przebudowy tych statków, które ocalały z pożogi wojennej i po długiej tułaczce wróciły do kraju, a także adaptacja statków zakupionych. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, po wybudowaniu zrzutowej pochylni bocznej, Stocznia imienia Komuny Paryskiej rozpoczęła produkcję dużą serią drobnicowców po osiemset dwadzieścia D W T, przeznaczonych głównie na eksport. W latach następnych wprowadzono do produkcji szereg nowych typów, przeważnie małych drobnicowców i trawlerów rybackich. Oto uroczyste wodowanie drobnicowca motorowego Goplana. Jego matką chrzestną jest popularna aktorka teatru i radia Stanisława Perzanowska. Uroczystość odbyła się piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Wzrastające zapotrzebowanie armatorów krajowych i zagranicznych, szczególnie na duże jednostki do przewozu drobnicy, paliw i ładunków masowych, spowodowało konieczność radykalnego zwiększenia potencjału produkcyjnego polskiego przemysłu okrętowego. Załoga stoczni imienia Komuny Paryskiej wystąpiła do władz z konkretną koncepcją rozbudowy swojej stoczni. W planach przewidziano budowę nowoczesnego ośrodka kadłubowego wraz z suchym dokiem przystosowanym do produkcji statków o nośności do pięćdziesięciu pięciu tysięcy D W T. W maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczęto budowę ośrodka kadłubowego. Oto w jaki sposób przebiegały roboty. Wbite w dno basenu ścianki Larsena wyznaczają zarys przyszłego suchego doku. Na teren budowy wprowadzono pogłębiarki do pogłębiania dna basenu. Wbijane przez kafary pale będą stanowiły fundamenty pod ciężkie urządzenia dźwigowe.
Ściany Larsena zostały zamocowane ściągami. Oto fragment pirsu ze ścianką Larsena i palami pod urządzenia dźwigowe. Trudne warunki hydrogeologiczne zmuszały do ciągłego odprowadzania wody artezyjskiej i powierzchniowej. Na dobę wypompowywano około czterdziestu tysięcy metrów sześciennych. Oto płyta fundamentowa, po której odbywać się będzie transport materiałów. Zostaną tu również zainstalowane robocze dźwigi budowlane. Zbrojenie ścian dokowych. Centralny kanał na rurociągi energetyczne jest już ukończony. Z niecki suchego doku wypompowano wodę morską i przygotowano ją do robót ziemnych. Równolegle postępuje budowa hal produkcyjnych. Tu powstaje hala prefabrykacji o kubaturze trzystu sześćdziesięciu tysięcy metrów sześciennych. Roboty ziemne w niecce dokowej wykonywane są sprzętem mechanicznym. Równocześnie przygotowuje się podłoże żelbetowe pod przyszłe dno doku. Dla odprowadzenia przecieków wody artezyjskiej instaluje się w dnie doku system drenażowy. Oto całkowicie ukończone ściany Larsena. Własna betoniarnia dostarcza pięćdziesiąt metrów sześciennych betonu na godzinę. Grubość betonowej płyty dna suchego doku, wzmocnionej prefabrykowanym zbrojeniem stalowym, wynosi około pięciu metrów. Dok zamknie brama dokowa o specjalnej konstrukcji otwierana systemem klapowym. Wewnętrzne wymiary doku są następujące. Długość dwieście czterdzieści metrów, szerokość czterdzieści i pół metra, wysokość dziesięć i siedem dziesiątych metra. Beton dostarczają transportery biegnące przez całą dwustupięćdziesięciometrową długość doku.
Słupy konstrukcyjne wyznaczają poszczególne nawy hali obróbki blach i profili. Oto montaż prefabrykowanego zbrojenia słupów hali obróbki. Każdą z czterech naw hali prefabrykacji będzie charakteryzowała taka przestrzeń. Ministerstwo Budownictwa Przemysłowego wykonało całe zaplecze lądowe, a Mostostal Poznań montaż ciężkich urządzeń dźwigowych. Dostawę różnych urządzeń i maszyn stanowiących wyposażenie produkcyjne nowego ośrodka kadłubowego powierzono czterem placówkom handlu zagranicznego pośredniczącym w dostawach z siedmiu krajów. W konsultacji naukowej brało udział dziesięć instytutów i zakładów naukowych oraz ponad stu rzeczoznawców, konsultantów i koreferentów z kraju i zagranicy. Nadzór i koordynację nad całością inwestycji sprawowała stocznia poprzez specjalnie powołaną Dyrekcję Inwestycji. Konstrukcje hal produkcyjnych są wykonane z prefabrykatów żelbetowych sprężonych na budowie. Charakterystyczną cechą nowego ośrodka kadłubowego jest jego osiowy układ technologiczny. W głębi hala obróbki. Hale produkcyjne cechuje nowoczesność rozwiązań i bogate oświetlenie dzienne. Na oszklenie stropów i ścian zużyto około jednego hektara szyb. Oto jak przedstawia się zużycie głównych materiałów budowlanych.
Tak będzie się przedstawiała moc produkcyjna nowego ośrodka kadłubowego. Dokumentacja techniczna budowy nowego ośrodka kadłubowego została zawarta w trzech tysiącach tomów. Stocznia posiada własne biuro konstrukcyjne, które jest autorem większości projektów budowanych statków. Nowo powstały ośrodek to największa w polskim przemyśle okrętowym inwestycja, dająca w rezultacie duży, nowoczesny zakład produkcyjny o założonej na rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rocznej produkcji w wysokości do dwustu tysięcy D W T. Tę wysoką zdolność produkcyjną zapewnia również mechanizacja i częściowa automatyzacja nowego ośrodka. Skład stali został wyposażony w suwnice hakowe z chwytnikami elektromagnetycznymi, każda o udźwigu do dziesięciu ton, do sortowania i układania blach i kształtowników. Blachy o grubości do czterdziestu pięciu milimetrów są składowane poziomo według gatunków i rozmiarów, co daje ekonomiczniejsze wykorzystanie powierzchni placu. Transportery rolkowe przenoszą blachę do walców prostujących, dalej do suszenia i mechanicznego czyszczenia śrutem, a następnie do urządzeń impregnujących blachę środkami antykorozyjnymi. Tak przygotowana blacha przechodzi do wieży markierskiej traserni optycznej albo do hali obróbki. W traserni optycznej odbywa się trasowanie blach w skali jeden do jednego za pomocą rzutników umieszczonych na wysokości dwudziestu metrów. Na blachę pada obraz kliszy z karty wykroju.
Automatyczna maszyna do gazowego cięcia blach wycina precyzyjnie najbardziej skomplikowane kształty. Fotokomórka, śledząc kształt elementów na kliszy w skali jeden do stu, automatycznie zdalnie steruje palnikami wycinającymi elementy. Wycięte z blachy elementy są przenoszone suwnicami elektromagnetycznymi do dalszej obróbki plastycznej. Walce do gięcia o nacisku dwóch tysięcy ton nadają blachom kształt elementów przyszłego kadłuba statku. Hala obróbki jest również wyposażona w szereg innych maszyn i urządzeń produkcji znanych i doświadczonych firm światowych. Są to między innymi prasy, zaginarki, sekatory, suwnice i inne. Poza nowym ośrodkiem kadłubowym i suchym dokiem stocznia buduje mniejsze statki na bocznej pochylni zrzutowej. Dnia piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku założono po raz pierwszy w budującym się jeszcze suchym doku stępkę pod nowy drobnicowiec Francesco Nullo o wielkości jedenastu tysięcy sześciuset D W T. W dniu tym rozpoczęto eksploatację suchego doku. Od sierpnia tegoż roku uruchomiono już zaplecze produkcyjne. Wodowanie statku Francesco Nullo w dniu drugiego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku było wielką uroczystością dla całej załogi. Kadłub tego pierwszego statku montowanego w suchym doku został zbudowany bez pełnego wyposażenia suchego doku. Zastosowano tu zastępcze urządzenie dźwigowe samobieżne.
Woda po raz pierwszy napełnia suchy dok, po czym statek został wyprowadzony i przycumowany do nabrzeża.